A co to jest?
Jak to co to? Samochód.
No, będzie się bujał.
Chrom, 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 chrom.
Łech, łech, łech.
Jeździł.
Łech, łech, łech. O.
Ale czekaj, listu nie ma.
To trenażer. Ty patrzy pieniądze, tam list to wiesz. List jest do kibla. O.
Bock, my, baby.
Baby.
Baby, moje dziecko. Nie.
On tam po, po co?
A do...
Przyda się, Krzysiek.
Andrzej, siadaj na to. Pokaż, jak ty się, się bawisz.
Andrzej, usiądź, no.
Jo?
No zobacz, Andrzej będzie miało.
No patrz.
Mogę?
No nie.
Nie.
No jak nie?
Usiądź na chwilę.
Na chwilę, wypróbuj.
Siadaj no.
Na, na sekundę. O tak o.
O.
Siadać i o.
Major wróci, będzie jeździł. O.
I pojechał.
Do kibla pojechał.
Do Carrefouru.
O,
Dobra,
Po mleczko.
po mleko.
dawaj. E, Niech stoi tam.
No. Dziękujemy za wspaniałą paczkę, pozdrawiamy tego widza.
Nie.
Pozdrów, podziękuj.
Dziękuję bardzo za paczki, za auto i tak dalej.
Za auto.
Dawaj następne.
Gdzie to będzie stało? Z- Cze- dawaj następny.
Koło Lublina.
Czekaj! Koło Lubina, tak? A to trzeba wysmarować jeszcze.
Nie. E, Ja jego do, do domu zabiorę.
No, by się przydało.
O, do domu. Przy, przy łóżku, przy
A, do domu, tak?
No.
łóżku.
Dobra, dawaj następne.
Dobra.